Co będzie się działo z poziomem cukru we krwi po wypiciu soku pomidorowego? Takiego tutaj, tego producenta, sok zagęszczony, bez żadnych dodatków. No, w składzie ta porcja, wciągnę na śniadanie na czczo tą porcję właśnie, ma węglowodanów blisko dziesięć gramów, więc słuchajcie, jak jesteście na diecie ketogenicznej, to takie sobie czterdzieści procent węgli macie już z głowy. No, pomidorki dodawane często do naszych potraw, no, wydają się neutralne. No, pomidorki, to jest sok zagęszczony, więc może się troszeczkę ta glikemia różnić. Znam już wyniki poziomu glukozy we krwi, jest jak po bitwie pomidorowej.
Eat a two week old. I'm a
Tragicznie. Po soczku trzysta mililitrów wybiło mi plus trzydzieści soku pomidorowego bez żadnych dodatków. Potwierdza się teza, że miksowanie, mielenie warzyw niszczy ich właściwości, niszczy właściwości błonnika i powoduje wyższe skoki glukozy. Chociażby po soku marchwiowym miałem ponad sześćdziesiąt, jeszcze mniejszą ilość. Podobnie po koncentracie pomidorowym również trzeba uważać. Ale to skłania mnie do tego, żeby przetestować czyste pomidory w formie takiej, jakiej sobie dodajemy do kolacji, do obiadu, chociażby pół kilograma i zjem w czystej formule i porównam. Jeśli macie cukrzycę, tym bardziej, jeśli macie insulinoporność, możecie się spodziewać jeszcze wyższych skoków. Pamiętajcie, że piłem ten sok na czczo. Na czczo zawsze wyniki są dużo wyższe niż chociażby po posiłkach.